Siemano, z tej strony E.W i w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak mieć nieskończoną ilość pieniędzy w grze Cyberpunk 2077, także okej. Aktualnie mam 335 711 eurodolców, także no. Oraz, tutaj wam jeszcze pokażę w postaci, mam dwa atuty i dwa atuty i jeden atrybut. No i budowa ciała nie jest aż tak rozbudowana. Także tutaj wam pokażę najlepszy sposób. Nowy sposób, w ogóle polski sposób, bo <laughs> ja jako jedyny z Polski to odkryłem i chyba w ogóle na YouTubie też. Wszyscy pokazują bugi, glitche i w ogóle, a ja wam pokażę zupełnie inny sposób, najłatwiejszy. Jak zdobyć nieskończone atuty, atrybuty oraz nieskończone pieniądze. No tak, działają za każdym razem. Także okej. I będą działać ogólnie wiecznie. Na każdej wersji, na każdym patchu zawsze będą działać. Na online raczej też, ale na online raczej, jak zrobię już online, to radziłbym nie próbować, bo może się to skończyć banem. Jeśli to zrobicie na single player, to na multiplayer, na online raczej bana nie dostaniecie. Tak myślę. Także okej, ja tak się w ten sposób do online'a przygotowuję, bo wiem, że dużo youtuberów po prostu się przygotowuje na online i chcą być jak najlepsi. Dlatego też ja wymyśliłem swój własny sposób, żeby zarobić szybkie pieniądze, szybkie atuty, szybkie atrybuty i po prostu jak wejdę na online, to no. Wszystkich tam będę po prostu, no, strzelał ile wlezie, nie? Także okej. Tutaj sobie miejscówkę zmienię może. Także okej. No to co? Program macie w opisie. W ogóle dzięki koledzy z teamu, że przysłaliście mi ten sposób. Oczywiście nagram z tego odcinek, dlaczego by nie? Okej, musimy wejść w Cheat Engine. <coughs> No i dobra. Ile ja tu mam pieniędzy? Tutaj wchodzimy sobie, aha. Tutaj. Klikamy tutaj. Process list, czyli taki komputer tutaj obok tego, pod file po prostu. No i wchodzimy tutaj sobie Cyberpunk 2077 i keep the current address list code list. Tak, dlaczego nie? To w ogóle te skrypciki macie również w opisie, ale ja wam pokażę po prostu oryginalnie, nie? Jak to zrobić. Także okej, waluta. Tutaj wpisujemy sobie walutę. No i teraz tak. 3, 3, 5, 7, 1, 1.
3, 3, 5, 7, 1, 1. I first scan. First scan trzeba kliknąć. Tutaj nam ładnie, pięknie skanuje całego cyberpunka. Wszystkie kody binarne i wszystko. Okej, wychwyciło nam. I także next scan klikamy. <coughs> Dobra. No tutaj strzelam, że to jest 100 z tymi pieniędzmi, także zobaczmy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobra. 7 dziewiątek można wpisać. Okej. I uwaga. Widzicie? Proszę bardzo, voila! Mamy nieskończoną ilość pieniędzy teraz. No, ale żeby nie było, atuty i atrybuty nam jeszcze zostają. No i nie dziękujcie mi za ten sposób, naprawdę. Ja to odkryłem przypadkowo. <laughs> Pewnego razu po prostu tam sobie w Google zobaczyłem tam kody binarne, to się zainteresowałem tym i teraz po prostu robię mody w kodach binarnych, bo jest po prostu łatwo, fajnie i szybko. Dobra. To teraz tak. Ile ja mam tutaj atrybutów? 2. <coughs> Tu będzie trudno właśnie z tym. Więc wiecie co? Po prostu macie tutaj tą listę w opisie, nie? Link w opisie macie tutaj listy. I dobra. Dobra, wchodzimy sobie tutaj w <laughs> Inventory Pointers. I tu money nie działa, moi drodzy. Tylko gdzie to było? Kurde, gdzie ja to zrobiłem? Kurde, dobra. To jakby coś pomogli mi zrobić tutaj koledzy z teamu, ja tutaj zrobiłem te 2, 3 bodajże, a ktoś inny 3. To próbowałem dorobić, ale to nie działa. Także to działa tylko jak tutaj zmienicie to na dziewiątki. 7 dziewiątek tak dokładnie. Także okej, wchodzimy sobie bodajże w Player Scripts. I tu gdzieś to było, nie? A nie, dobra, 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 dobra. Tutaj, nie, tu, dobra. I tu było tak. <laughs> Kurczę, no nie pamiętam już chyba. Nie, dobra, to było tu, dobra, okej, sorry. Sorry. Tu i to. Weźcie zaznacz. No dobra. To teraz tak, wychodzimy z tego w ogóle. I tutaj nam zadziałało, ale dlaczego atuty nie? Co jest? Halo? Dobra, wiecie co? To ja może zrobię takie coś. O! I w tym momencie mamy nieskończoną ilość pieniędzy, czyli eurodolców, tak swoją drogą. W postać mamy 161 tysięcy, nie, 16 191 atrybutów. Ze spokojem wam wystarczy na wszystko. I 16 191 atutów.
Także co teraz możecie zrobić? Budowa ciała, bez zastanawiania się. Możecie wszystko ulepszyć do 20, bo max to jest 20 poziom tego wszystkiego. Także to pierwsze, co możecie zrobić. Jak widzicie, to wam nie znika. To wam wcale nie znika i to też nie. Macie tego po prostu nieskończoność, no moi drodzy, no sami chcieliście mieć nieskończoność, no macie nieskończoność. To już jest 20 maksymalny osiągnięty. O, widzicie? I to wam dodaję tutaj, dobra wtedy. Więc okej, opanowanie. Nie, to nie jest błąd gry, to jest nie mój glitch, którego sam wymyśliłem, dobra. No, mam nadzieję, że wam to pomogło, ale zaraz, żeby nie było, zaraz wam tutaj pokażę, że można u Ripperdoka teraz wszystko kupować. Ja wybrałem tego w Heywood. Nie, nie, nie chyba, to nie jest w Heywood, to jest chyba w Westbrook czy coś takiego. Nieważne, dobra. Żeby was tutaj nie nudzić, no dobra, patrzcie, możecie tutaj sobie wszystko ulepszać, nie? Wszystko tutaj na maksa lecieć. To też tutaj, proszę bardzo, na maksa wszystko. Nie, tego już nie można. Dobra. To można, to można, to można, to można, to można. Tutaj tego nie mam pojęcia dlaczego. Aha, bo trzeba mieć 20 poziom umiejętności wysportowanie. Ja mam 4. poziom. Także no. Dobra, żeby was tutaj nie zanudzać, no. Wszystko można po prostu kupować na maksa, no. To nie jest żadne oszustwo. Na wszystko wam wystarczy, obiecuję. Także dobra. Macie tutaj, no, to i to. <coughs> Atuty, atrybuty nieskończone oraz pieniądze, czyli eurodolce. No i teraz tak. Czy da się poziom reputacji mieć wyższy niż 50? No nie. A czy poziom można mieć wyższy niż 50? No też nie. <coughs> Także dobra. Spróbuję, ale nie obiecuję, że to zadziała, więc 36 po prostu wpisujemy sobie baluta. Nefscan. No i skanuję teraz czy nie? No nie mam pojęcia. Aha, first scan, dobra. Dobra, teraz nam ładuje ładnie, pięknie. <coughs> Dawaj, sprawdzaj kody binarne, wszystko w Cyberpunku. Halo, o! No i next scan, no i strzelam znowu, że to jest to pierwsze, ale nie mam pojęcia. I pamiętajcie, że maksimum to jest 50. No i co? Chyba nie działa. Działa, dobra. I sprawdzamy. Poziom. No nie, no jest 36. Chyba z tym nie działa, moi drodzy. No to nie działa, moi drodzy, chyba. Poczekajcie. A, dobra, nie działa. No, Albo działa, ale mi się nie chce kombinować. No. No. Tego jest po prostu naprawdę mnóstwo. No dobra, no nie będę z tym kombinował. Tylko wam po prostu pokażę, że to działa, tak? <clears throat> A tutaj atrybuty już zaliczone. Ja jestem przy Ripperdocu. Żeby nie było, on jest w Watson. Tutaj obok naszej kryjówki. No, to jest obok naszej kryjówki. Dokładnie Ripperdoc jest tutaj. Tutaj, o. Tu, ten Ripperdoc. Także okej. On jest tutaj przed nami, trzeba furtkę otworzyć. Tutaj jest nasz Wiktor, każdy go pewnie z fabuły zna. Dobra, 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 dalej, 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 otwieraj to. Cześć.
Myślałem o wymianie cybernetyki. Masz może coś nowego? Rozejrzyj się.
Spoko. Rozejrzę się. No i dobra. Tu wziąłem zapis gry, gdzie już wszystko mam. <laughs> Dobra. Jest w ogóle glitch z obrazem, to też wam mogę pokazać, dobra. Że patrzcie. Macie tutaj sobie taki... Kurczę, to gdzie to było? Używalne? Nie, wszystkie przedmioty. Dobra. Tu mamy w ogóle jakiś klucz do pokoju. Jackie. Aha, do tego Jackiego. Dobra, spoko, spoko, już rozumiem. I tu mamy ten obraz, prawda? Bez tytułu 18 Francesi, bardzo rzadki. 2021, taki easter egg sobie twórcy zrobili. Chyba nawet przypadkowo. Dobra. Niezwykle drogi obraz, długo uznawany za zagubiony. Nie, za zaginiony. 4000 kosztuje, no. Po prostu sprzedajecie go w automacie, powiedzmy. Pokażę wam, że to jest w automacie takim, nie? Tutaj sprzedajecie, po prostu wyłączacie SC, potem wchodzicie jeszcze raz. No i go kupujecie, nie? Za $5. Dobra. Dobra, teraz tutaj pokażę, co jest z nim.
Myślałem o...
Dobra, żeby nie było. Tutaj jest coś lepszego, ten ma 11 bazowa 11, 11, 8, 6. 11, 8, 6, no. Weź tu pokaż coś, no. Dobra, kupię na przykład to, nie? Dobra. I widzicie, pieniądze nam zeszły, ale za każdym razem to możecie zrobić sobie, nie? Także gdzie to 11, 8, 6, tutaj to jest, spoko. No i dobra, no. Możecie sobie u niego wszystko kupować. Ja wam polecam wyrzutnie rakiet w ramionach. I tutaj wam, jeśli chodzi o wszczepy, to radzę wam wejść w wszczepy, czyli w ekwipunek wszczepy, w ramiona oraz tutaj pocisk usypiający, u niego też trzeba kupić. A jak on nie ma, to już wam pokazuję, kto na pewno ma.
Jeśli on nie ma, to ma on. Poczekajcie. Gdzie on tu jest? To on był na pewno? <laughs> Nie, on był chyba w Heywood, to on był, nie? Dobra, to chyba on jest. A jak nie on, to tutaj w Westbrook on. Nie mam pojęcia po prostu, <coughs> gdzie on jest, ale dobra. Nieskończoność pieniędzy macie, nieskończoność atrybutów macie. Weź, wyjdź stąd. Nieskończoność atutów macie, macie wszystko, po prostu nieskończone i naboje raczej nie działają. No naboje nie działają, naboje, sorry. Znaczy, ogólnie działają, życie też działa nieskończone. Tylko że z życiem, jeśli chodzi o życie, to sprawdzamy sobie XM, ile mamy życia? Mamy 468. 468. Next scan, first scan. No i co? 468. Jeśli tylko jedno wyskoczy, to znaczy, że to jest to na pewno. <laughs> No i nie, wyskoczyło kilka. To jest bodajże to. Także zmienię teraz sobie, nie wiem, na 900. Nie wiem, ile to jest możliwe maksymalne, ale zmieniło, dobra. I to działa, czy nie działa? Nie działa, mamy... A, działa, zobaczcie, widzicie? Teraz doszło nam tutaj... Jak teraz mam to pokazać, bo myszki nie mam. Tutaj, obok tego życia mamy 468, tym małym drużkiem napisane i tutaj mamy 20 sekund, nie? <coughs> Co to jest? To jest po prostu uleczanie i podajże, że to będzie przez cały czas, nawet jak to się skończy. No i to jest bardzo fajny trik tak w ogóle swoją drogą. I tutaj możemy sobie skakać, już mamy ten wszczep, ten na nogi. Już wcześniej go kupiłem sobie tutaj. Na tym save'ie się przygotowałem na online'a, nie? Bez modów, ale no. I uwaga, co jest? No, działa. No, także no. Życia, ogólnie jak stracicie życie, no to to wam się będzie pojawiało, to 20 sekund, nie? I tak dalej. Chyba że weźmiecie sobie Xa. <coughs> Ten Bone Max, coś tam, coś tam, coś tam, co was ulecza. No innego sposobu, no na nieśmiertelność nie ma. O, ja nie mogę, ludzie, co ja żem zrobił w tym momencie? Sorry, co to miało być? Co to jest? Ja wam pokazuję lokalizację w tym momencie, nie? Co to jest? Dobra, tu jest tutaj, nie? Watson. To jest tutaj, w tym miejscu, obok tego domu naszego, nie? Obok mieszkania. Kurczę, no zobaczcie, co to jest, no. Jakie tutaj są błędy gry w tej grze, ja nie mogę. Dobra, twórcy, róbcie tą aktualizację, szybko naprawiajcie te błędy, bo tak się grać nie da, no.
Kurde. <laughs> Ja nie mogę, to jest dobre. Patrzcie, tutaj jest takie okno, nie? Tutaj sobie wchodzicie i patrzcie, widzicie? Tutaj wejść nie można i zobaczcie, co tu jest. Ja nie mogę, jakie błędy gry. Dobra, fajnie było wam to pokazać. <coughs> Jeśli chcecie więcej poradników z Cyberpunka, to muszę pomyśleć nad tym, co by tutaj zrobić, bo naprawdę dużo youtuberów to trzeba wziąć, żeby się uleczyć. No, nie wiem, po prostu tutaj jest tyle tego, że no, trzeba po prostu pomyśleć, nie, nad tym, co ja mam zrobić takiego, czego jeszcze na YouTubie nie ma. Tego nie było, więc nagrałem. Mam nadzieję, że wam pomogłem, że na online będziecie tak samo przygotowani dobrze jak ja. Tylko proszę, oszczędzajcie mnie tam na online, dobra? Proszę, nie zabijajcie mnie na online, dobra? Bo też chcę sobie tam na online pograć, jak go zrobią twórcy. Ale najpierw muszą ogarnąć błędy, także no. Najpierw trzeba ogarnąć błędy twórcy. Czekamy na online. Także to by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Życzę wam jak najwięcej pieniędzy, atrybutów, atutów. No i co, trzymajcie się, do następnego odcinka. No i cześć!